W dzisiejszym odcinku gramy ostatni mecz fazy grupowej z Ukrainą. I jak wygramy mecz dzisiejszy z Ukrainą, to gramy dziś jeszcze 1/8 finału. I naszym celem jest pokonać Ukrainę i kogoś tam w 1/8 finału. Oczywiście widzowie, dzisiaj nie ma Żółwika, bo Żółwik dzisiaj nie mógł nagrać ze mną odcinka, więc dzisiaj nie będzie, ale jutro będzie z nim. Więc co, ale przed tym, siema, siema widzowie, z tej strony Banio. Dzisiaj sobie nagram odcinek z SP Football Live, oczywiście przed tym. Zostawcie suba i lajka tam na dole, żeby was nic nie ominęło. Oczywiście ten przycisk ma być oczywiście teraz szary, a łapka w górę ma być tam chyba biała, czy tam... Nie, to nieważne, łapka w górę też ma być, więc tu next match, kicks off i widzimy się w meczu. No i dobra widzowie, jesteśmy już w meczu. Tutaj będzie trochę głośno, bo mam coś zwalonego, ale jak coś, to widzowie, chwila ciszy na hymny obu państw. Słuchajcie się stadion. No i dobra widzowie, rozpoczynamy spotkanie. Biało-czerwoni versus Ukraina. O Boże. Kamil Glik. Grosicki. Super piła teraz. Lewandowski, Lewandowski finezyjnie. Piękny strzał. Ale bramkarz obronił.
Ależ błąd. Brawo, stary, co chłop zrobił? Brawo! Fabiański jest, widzowie, najlepszym bramkarzem. Chłop co robi w dzisiejszym spotkaniu. Piękny rajd Zielińskiego. Zieliński! Zieliński! Blisko! Widzowie, zobaczcie tutaj ładny rajd Piotra. Naprawdę super, super i blisko, ale gdyby tylko w bramkę. Strzelić na 1-0. Super piłka, to już musi być gol. Robert Lewandowski, gol! Mamy, on się nie zatrzymuje. Robert Lewandowski. Strzelamy, proszę Państwa, na 1-0. Zieliński, super piłka. Kamil Glik, Glik, Glik. Pięknie do Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski. Grosicki, Kapustka! Gol! Fartowny, ale gol! Mamy w 32 minucie bramkę. Piękna bramka, Kapustki. Tutaj trochę tak kartofel, ale jest gol. Ta dominacja. A ja będę wrzucać, wchodźcie w pole karne. Wrzutka w pole karne, Kamil Glik. Dobra, tutaj teraz znowu Ukraina. Kapitalnie. O Boże, Glik, czemu ominął tą piłkę Kamil Glik? To jest teraz niepewne, co się teraz może stać. Czemu on im daje, jak on tam ręką dotknął? Czemu on nawet tego nie...
Szczęsny, widzowie, nawet nie ma chyba szans z Fabiańskim, ale damy, gramy jeszcze nie pograć. To źle wyglądało, sędzia nic nie pokazuje. Powinien wrócić do tej sytuacji. Cały czas 0-2. Ukraina! Ukraina! Jest bramka. Na kontakt. Dobra, cały pad mi się widzowie spocił. Naprawdę się już pocę tutaj na Ukrainę. Cały czas ten... Ogólnie widzowie, przeszliśmy i było 2-2. Tylko że mi niechcący przerwało nagrywanie. I po prostu było 2-2 z Ukrainą i był remis, ale przepraszam, ale mi niechcący przerwało te nagrywanie, więc po prostu teraz będę uważać, więc kicks off i widzimy się w meczu. Widzowie, jesteśmy już w meczu. Polska, Słowacja. Zaczynamy. Kurde, widzę, to jest 1/8, ale tutaj nie chcę przegrać jej. Może być naprawdę, naprawdę ciężko. Duda, chłop się nazywa Duda. Co on sobie myśli, dobra. Kurde, nie możemy przegrać. Czysto, czysto, co tu się dzieje? Pięknie, pięknie, pięknie. No on, kurde, to widzę. No, chodź, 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 chodź. Wchodź tu, wchodź tu, no. Bierz, myk. Pyk. Glik. Kurczę! W trybuny poszło. Nie może tak wyglądać ta gra.
Ty, żeby Szczęsny miał czyste konto, będzie fajnie. Sam, kurde, no ale on w jaja dostał. Super piłka. Kapitalne rozegranie. Pięknie, Grosicki. Musi to być gol. Schodzę z nim w pole karne. Grosicki! Ominął pięknie. Jak Yamal, zobaczcie sami. Jak Lamine Yamal po prostu, no. Szedł, ominął. Przeciwnik nie miał co zrobić, a obronił bramkarz Słowacji, no. Nic się nie dzieje. Chociaż ten strzał Grosickiego to był naprawdę piękny. Teraz Słowacja. Piękna piłka do... Ale to nic z tego. Teraz szybko. Trzeba grać. Zobacz tutaj Grosika. Grosik. Co ty zrobiłeś? Glik. Ale jak spalił, jak on nawet do piłki nie był. Będzie chyba cały czas 0-0. A to albo nie, albo nie, teraz my ruszamy z kontrą. Podaj do Grosika, do naszego Messiego. Jednak nie Messiego. Wślizgiem, stary, wślizgiem, wślizgiem! Bo ja już tutaj chyba nic nie widzę, żebyśmy... Kurde, co on zrobił? Będzie raczej 0-0 i dogrywka. Super. Piotrek Zieliński, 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 super piłka. To musi być gol, to musi być gol, to jest gol! Jest Grosicki. Musiało, musiało to już wpaść. Zobaczcie sami. A tam po co było jeszcze raz podawać? Wystarczyło precyzyjnie i dokładnie strzelić 1-0. Ten strzał na bramkę był, widzę, ładny, tylko że niecelny. Znaczy to właśnie nie było na bramkę, tylko poza bramkę.
O Jezus Maria, Cionek, co ty prawie zrobiłeś? Co chłop zrobił? Ja już myślałem, że to będzie samobój, ale kurde, w ostatniej chwili się uratowałem. Chłopie. To jest 1/8 finału, Cionek. Tutaj trzeba już powoli coś robić, a nie. Grosicki. Grosicki! Obroniony strzał. Będzie rzut rożny, szybko zagraję tutaj. Kurde, ale to przyjął jakoś. Super piłka. I Robert Lewandowski, Lewandowski. Lewandowski, co ty robisz? Robert Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski na skrzydło, Lewandowski, Lewandowski! Jak on to wybronił, no. Koniec. Gwiżdżesz, jest! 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 Polska w ćwierćfinale! Euro 2026. Ej Boże, Euro 2016. Naprawdę super, super. Czekajcie, bo ja teraz skipnąć nie mogę. O! Gramy z Islandią! Gramy jutro z Islandią, widzę, musimy to wygrać. Musimy. Dzięki za dzisiejszy film. Trzymajcie się i nara.